Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam temat, o który Państwo prosili. Chodzi o takiego narcyza, takie zaburzenie, którego nazywamy narcyzem wrażliwym. I będę dzisiaj mówiła tutaj o takim zjawisku jak mortyfikacja, czyli dręczenie, kara, która jest dobrze ukryta. Jeśli to oczywiście temat dla Ciebie, to zostań ze mną do końca filmu, a potem zostaw mi swój komentarz lub podziel się tym filmem, jeśli uznasz, że jest on wartościowy i może komuś się przydać. Kim jest taka osoba? Pod czym ukrywa się? Pod jaką osobowością? Dziś chcę ten czas poświęcić takiej osobie, dlatego że ona pozornie wydaje się być bardzo zalękniona, wrażliwa, zagubiona. Czuje się niezrozumiana i w ten sposób wzbudza w tobie zupełnie inne uczucia niż ten narcyz wielkościowy, ten sceniczny, którego możemy natychmiast rozpoznać. Więc ta osoba jest zupełnie inna i zupełnie inne budzi uczucia. Osoby bliskie najczęściej taką osobę opisują jako zamartwiającą się albo negatywnie nastawioną, krytykującą, oceniającą wszystko i wszystkich, a wobec siebie najczęściej przyjmującą taką postawę wycofaną, obronną. Taka osobowość kształtuje się oczywiście w głównej mierze z miłości uwarunkowanej, czyli uzależniona jest od statusu osobistych osiągnięć, posiadanych zdolności, szczególnego wyróżniania się i wyjątkowości. Dzieci takie służą najczęściej narcystycznym rodzicom do zaspokojenia własnej potrzeby bycia dzięki nim kimś wyjątkowym. I zazwyczaj jest tak, że jedno lub oboje rodziców to narcyz wielkościowy, który od samego początku ma jasne oczekiwania co do dziecka i stawia naprawdę ogrom warunków do spełnienia, dając w zamian uznanie, ale tylko za tak zwane czyny bohaterskie, czyli zgodne w ogóle z tym, co rodzic chce. I taki rodzic nie pozwala na słabość czy popełnianie błędów. Takie zachowania rodziców czy zaburzonych opiekunów dziecka są tym pierwszym jego zetknięciem się z odrzuceniem. Polega on oczywiście na nieakceptowaniu, na niezgadzaniu się z tym, kim dziecko jest, tylko skutecznym modelowaniu tożsamości na własne potrzeby opiekuna czy rodzica. I nie ma znaczenia, czego ty chcesz, czego to dziecko chce, czego to dziecko potrzebuje.
A ono bezwzględnie ufa i kocha rodzica i jest zależny, więc zaprzeczy sobie natychmiast i podda się temu programowi. Rodzic nie ma na tyle cierpliwości, ani uważności, ani czułego dotyku, wysłuchania, zrozumienia, dlatego że dziecko jest odrębną jednostką, odrębnym małym człowiekiem. Ma natomiast wiele wymagań, często poniża, wyśmiewa, jest obojętny na emocje dziecka, ma wiele zakazów, żądań. Wtedy dzieciom przychodzą do głowy bardzo różne rzeczy, a najważniejsze jest to, że zrobię wszystko, żeby być zauważonym, kochanym i akceptowanym. Bezwzględnie. A ponieważ wzmacniane przez rodziców zachowania bardzo silnie wpływają na jego stan emocjonalny, więc i całe zresztą postrzeganie rzeczywistości świata, więc dziecko przestaje myśleć o sobie, tylko myśli cały czas o celu. Chce zasłużyć, chce być najlepszy, kochany i zrobi wszystko za te głaski. I ukryje swoją prawdziwą tożsamość i swoje własne potrzeby. I w ten sposób ukształtowana osoba nauczyła poruszać się w zamęcie, w chaosie, w sprzecznościach. Więc projektuje to w swoim dorosłym życiu, ale w bardzo specyficzny sposób. Zachowanie takiej osoby przybiera dwie, jak gdyby, wersje rzeczywistości. Czyli z jednej strony jest trochę prawdy. Przedstawia on fakt, ale zaraz po tym kłamie. I można to zaobserwować w osobowości narcyza ukrytego, wrażliwego, właśnie tą ogromną wrażliwość, kiedy on płacze na filmach, roztkliwia się nad robaczkiem, myszy nie złapie w łapkę, a nie zauważa twojego bólu, nie zauważa twojego smutku, nie rozumie tego, jak ty się czujesz. Zauważ, kiedy zaczyna mówić o czymś i na początku ma to dla ciebie sens i nawet zaczynasz się zgadzać z jego opinią, to wtedy tę drugą część o wiele łatwiej jest ci wchłonąć. Czyli prawda otwiera drzwi do twojego serca, ale jednocześnie robi ścieżkę dla trucizny, która cię potem zalewa. Jaki jest cel takiego zachowania? No oczywiście ukryć agresywną postawę, intencjonalną postawę i postawić się w pozycji podporządkowanej, w której będzie ci trudniej bronić swojej racji, swojej prawdy, tego, co ty naprawdę czujesz. Więc zrobisz to w imię miłości i współczucia, ulegniesz tej manipulacji, która jest tak pięknie zawoalowana.
Zaczynasz powoli patrzeć na świat jego oczami, jego, jej, z jej perspektywy. Twoja samoocena zostaje przeniesiona na jego, jej grunt. I to on, ona starannie zadba o to. Twoja tolerancja na jego zachowania będzie rosnąć, a on będzie umiejętnie żonglować twoimi emocjami dla własnego celu. Będziesz ustępować, uginać się pod jego wrażliwością, oczywiście opacznie pojmowaną, a on będzie pociągał za sznurki współczucia i zrobi to bezlitośnie. Jedna z klientek, będąc w relacji z narcyzem ukrytym, podzieliła się taką informacją, że ona, zatwardziała monogamistka, w trakcie trwania tej relacji zaczęła rozważać pomysł doświadczeń seksualnych z innymi parami albo w trójkącie, żeby tylko udowodnić, że jest bardzo otwarta na taki nowy styl, żeby dać dowód miłości dla swojego partnera. Zaczęła uznawać, że to coś z nią jest nie tak, żeby w tych czasach nadal chcieć być monogamistką. Sałatka słowna, którą narcyz zrobił, zrobiła robotę. Na szczęście oczywiście otrząsnęła się z tego miłosnego amaku, ale przypłaciła to zdrowiem. Jednak jeszcze wiecie co? Wiele lat jego słowa wybrzmiewały w jej głowie i szukała nadal usprawiedliwień dla jego zachowań. Miała takie poczucie, że coś straciła. Wielu z nas, będąc w takiej trudnej relacji, analizuje i poszukuje logiki i przyczyny postępowania tego partnera, takiego zaburzonego partnera. Ale to naprawdę nie ma sensu, ponieważ jeśli nawet będziesz próbował czy próbowała w jakikolwiek sposób załagodzić konflikt, ustąpić, wiedz, że zawsze będziesz osobą na końcu, która będzie przepraszać za coś, czego nie zrobiła. Będziesz skołowana słowami, takim zamieszaniem w głowie i koniec końców zawsze będziesz czuła się naprawdę źle, wyczerpana czy wyczerpany tym kolejnym nakładaniem się różnych rzeczy, po to, żeby specjalnie stworzyć w tobie ten brak równowagi i móc sugestywnie wtrącić swoją wersję rzeczywistości, w którą ty masz uwierzyć.
I takie sytuacje pełne napięcia czasem mogą trwać godzinami aż do wyczerpania. I to jest rodzaj transu, ponieważ kiedy toniemy w oceanie jego słów i tego zamętu, który on robi, łapiemy się wszystkiego lub czegokolwiek, co ma sens. Po to, żeby zakończyć poszukiwanie, żeby zakończyć ten stan zamętu, ale to bardzo wyczerpuje. Pogłębia się wtedy w tobie dezorientacja, więc nie wygrasz. Przestań grać z nim w tę grę. Manipulacja, zamęt, oszołomienie to jest trans i sprawia, że my jesteśmy bardzo skoncentrowani na tym, żeby znaleźć jakieś sensowne znaczenie, wyjaśnienie, żeby znaleźć rozwiązanie. I najczęściej, zobaczcie, co robimy, szukamy tego w sobie. Kiedy jesteśmy w zamęcie, to nasz umysł przechodzi w taką formę koncentracji i chwyta najczęściej sugestie tej osoby, która manipuluje. I jesteśmy skłonni uznać tę prawdę za własną. To jest bardzo mocny i popularny sposób manipulowania. Możemy takie manipulacje zaobserwować w kampaniach wyborczych, różnych ugrupowań, panów prezydentów. Jeśli cały czas, powiem kolokwialnie, masz prany mózg, ktoś powtarza te same schematy zachowania, te same słowa, tylko po to to robi, żeby się w tobie zakorzeniły, a potem zautomatyzowały twoje wybory. W konsekwencji chodzi cały czas o to samo. O to, żeby zmienić twoją percepcję, abyś zaczął czy zaczęła patrzeć na rzeczywistość z jego punktu widzenia, właśnie tej osoby. I stajesz się wtedy marionetką, którą on zarządza. I wcale nie musi cię obrażać czy krzyczeć na ciebie jak ten wielkościowy. On robi swoją krecią robotę, robi w swój sposób. Klasyczny przykład jest, ja pewnie o tym już mówiłam, to robienie na przykład zakupów przez ciebie. Kiedy on się zawsze przyczepi, że nie dbasz o niego, że zapomniałaś o jego ulubionym piwie, jogurcie, czymkolwiek. I nieważne jest, że już kilka razy wyrzuciłaś te rzeczy, bo się przeterminowały, on w ogóle tego nie zjadł. Ale teraz w lodówce tego nie ma, co on właśnie by chciał. I oczywiście nie wymyślił tego, kiedy ty robiłaś listę zakupów, kiedy się przygotowywałaś do zakupów, tylko właśnie przed chwilą go to naszło, by mieć tylko pretekst i nawsadzać ci, że jesteś kiepską żoną, że cię nie obchodzi, że jesteś egoistyczna i tak dalej.
I uwaga, to jest ważne do zapamiętania. On w tym momencie właśnie projektuje na ciebie to, co myśli o sobie, ale tego nie rozumie. Zresztą osoby, nie tylko osoby zaburzone narcystycznie to robią, my czasem również projektujemy na innych to, co w nas jest po prostu nieuleczone. Oskarżamy, oceniamy zupełnie bezrefleksyjnie, widząc lustro, w którym my się przyglądamy, lustro w tej sytuacji z drugim człowiekiem. Ale narcyz bardzo często sięga po te mechanizmy zawstydzania, poczucia winy, przypomni ci, co dla ciebie kiedyś coś zrobił, kiedy ty potrzebowałaś. Poczucie winy i współczucie dla niego to jest najczęściej dotykany obszar, ale on to robi prawie niezauważalnie. A choćby w taki sposób, na przykład ty zmieniasz swoje styl żywienia, robisz sobie sałatkę do pracy. A on stoi w kuchni i rzuca taki komentarz. No, no, tak, sobie to przygotowujesz zdrowe jedzenie, a o mężu już nie pamiętasz. I już cię ma. I już czujesz się winna, zawstydzona. Może nawet zaczynasz się tłumaczyć i następnego dnia robisz sałatkę dla was obojga. Ale on zapomina jej zabrać do pracy. Albo cokolwiek w tym stylu, albo jej w ogóle nie zjada. Bardzo też charakterystyczne jest to, że potrafi cudownie mówić ci o przyszłości. Przedstawia ją czasem w bardzo takich bajkowych odsłonach. Pięknie to wygląda, wszystko cudownie, ale nic nie będzie robił w tym kierunku. Nic nie będzie robił, żeby to się urzeczywistniło. Będzie snuł plany, ale nie będzie ich realizował. I my też się na to chwycimy. My będziemy trzymać się tej fantazji, ponieważ ta fantazja reprezentuje przyjemne uczucie, przyjemne emocje, podczas kiedy prawda jest bolesna. I kiedy ty łapiesz taki haczyk, wtedy ożywiamy swoją wyobraźnię i czekasz, podczas kiedy on tak naprawdę nie ma kompletnie zamiaru niczego zrobić. Wręcz przeciwnie. Jeśli naprawdę chcesz się wydostać z takiego zamętu manipulacyjnych zachowań, to najlepszym sposobem jest oczywiście, wiecie, że zadawanie sobie pytań. I nie bój się, nie wstydź tego, że jeśli czegoś nie rozumiesz, mów to wprost. Zadawaj pytania jemu. Co masz na myśli? O co ci tutaj chodziło? Czy mógłbyś lepiej mi to wyjaśnić?
Ponieważ jestem w tym, co mówisz, w tym, co robisz, pogubiona czy pogubiony. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Wytłumacz mi to, co miałeś na myśli, mówiąc to czy tamto. Tylko Twoja odwaga, otwartość, gotowość do konfrontacji jest jak zapalenie latarki w ciemnym pokoju. Patrzysz i nagle karaluchy wszystkie uciekają. Klasyfikacja i transparentność, czy bycie, że tak powiem, otwartym, nie idzie w parze z narcyzmem, kochani. Szczerość, otwartość idzie w parze tylko z osobami, które są na tyle odważne, dzielne, żeby móc powiedzieć prawdę. Więc także zadawajcie pytania wyjaśniające. Kwestionujcie wszystko, co Wam nie pasuje, co jest niedorzeczne. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji, jeżeli często znajdujecie się w stanie zamętu, tego zamieszania, to starajcie się od razu obserwować to, co się wydarza z punktu widzenia takiego neutralnego lub z pozycji obserwatora. Wtedy będziecie w stanie podchodzić do tego mniej emocjonalnie i wtedy bardziej rzeczowo punktować jego zachowanie. Podam Wam również dzisiaj takich 6 najczęstszych cech, którym charakteryzują się osoby ze spektrum narcyza wrażliwego. Możesz też te cechy odkryć w sobie, ale kiedy stajesz się tego świadoma czy świadomy, wiesz, w jakich obszarach możesz pracować również nad sobą. Pierwszą z takich cech bardzo charakterystycznych jest introwertyzm, czyli zamykanie się w sobie, taka częsta niedostępność emocjonalna. Wydajesz się być nieosiągalny, nieprzyjazny, czasami nawet zimny, zimna czy obojętny, po to, by zdjąć z siebie ten pancerz, ty potrzebujesz dużo więcej czasu niż inni. Potrzebujesz mieć też dużo przestrzeni dla siebie, wszystko dla takiej równowagi twojej psychicznej. Gdy wychodzisz do ludzi, to stronisz od tych tłumów. Zdecydowanie wolisz ciche, spokojne miejsca niż gwarne, pełne ludzi. Ale z tego powodu, że ludzie cię po prostu nie interesują i dlatego od nich stronisz. Kolejną z cech jest neurotyczność, taka neurotyczna osobowość. Wysoki poziom neurotyzmu najczęściej charakteryzuje się lękiem, depresyjnością, wrogością, samoświadomością mimo wszystko i wrażliwością. Wysoki poziom neurotyzmu, jak egocentryzm, powoduje na przykład zamartwianie się. Ale zamartwianie dotyczy głównie Twojego statusu, wyglądu, perspektywy, kariery, zasobności portfela, związku, statusu społecznego lub czegokolwiek innego, co buduje Twój obraz w oczach innych. Kolejną cechą jest to znaczący taki element istnienia, jak ludzie mnie widzą, żeby się przeglądać w oczach świata. Nieustannie wtedy poszukujesz, taka osoba poszukuje autopromocji i podejmuje wszystkie działania, które będą zauważone i docenione, ale takie, które mogłyby być działaniem zza kulis, to raczej niekoniecznie. Bo jeśli nie otrzyma oczekiwanej gratyfikacji za swój wysiłek, to na pewno postara się o tym, żeby cały świat się dowiedział, jak to było dla niego trudne, jakim kosztem <clears throat> zrobił taką bezowocną pracę. Cechą charakterystyczną jest również odczuwanie wstydu, zawstydzanie, być może być odbierane przez innych jako skromność, czy wręcz niskie poczucie własnej wartości. Jednak w tym przypadku to błędne postrzeganie, ponieważ osoby narcyza ukrytego raczej charakteryzują się dumą, fałszywą skromnością i podatnością na takie zranienia niż zaniżonym poczuciem wartości własnej. Ten podział sprawia, że osoba zaburzona jest nadwrażliwa nawet na delikatne opinie, na konstruktywną krytykę, ale otrzymując pozytywne informacje zwrotne o sobie, jest w stanie ukryć. To jest jedyny moment, kiedy ona jest w stanie ukryć ten negatywny, pełen wstydu swój obraz siebie. A tak naprawdę ukrywa go przed swoim własnym świadomym umysłem. Każdą opinię negatywną traktuje jako powód zniechęcenia i odizolowania się. Obwinia cały świat za wszystko, co się wydarza. Nie przyjmuje odpowiedzialności lub sporadycznie przyznaje się do popełnionych błędów, co jest bardzo powszechne w zachowaniu takiej osoby. Co jeszcze? Zazwyczaj takie osoby lub okoliczności wiadomo, że są winne wszystkim niepowodzeniom. Nawet wtedy, o, to jest ważne, kiedy złoży osobiście obietnicę, to zawsze znajdzie kogoś, kto stał się powodem czy przeszkodą do tego, by nie dotrzymać danego słowa.
No tak ma. Nie przyznaje się do błędów. Zazwyczaj odczuwa takie skrzywdzenie, tak? I potrzebuje tego zainteresowania. I kolejną bardzo ważną rzeczą jest oczekiwanie, branie i dawanie. Zazwyczaj bardzo dużo bierze, a w zamian niewiele daje. Skrzętnie ukrywa lub też na przykład <clears throat> to, że na przykład nie lubi składać się na prezent czy niespodziankę dla któregoś z przyjaciół. Rzadko też sam sobie lub komuś robi tę niespodziankę, chyba że za tym działaniem kryje się taka korzyść, którą on może osiągnąć. Myślę, że to wszystkie takie najważniejsze. <clears throat> Jeśli oczywiście macie Państwo ochotę podzielić się jakąkolwiek obserwacją ze swojego doświadczenia, to napiszcie mi w komentarzach. Bardzo chętnie je czytam, na wszystkie reaguję, więc myślę, że tego spektrum narcyzmu jest bardzo dużo i trudno jest może w 6 czy 7 cechach kogoś wypunktować. Na pewno jednak ważne jest, żeby zwrócić na to uwagę, czy my czasami też nie mamy cech narcystycznych, bo niestety, ale zdarza się również, że my je posiadamy. Bronimy się bardzo przed tym, więc łatwiej nam jest oskarżyć partnera niż mieć wgląd w siebie. Warto jednak zaglądnąć też do siebie, bo jak się okazuje już z mojej kilkuletniej praktyki zawodowej też i działaniu nad sobą, pracy ze sobą, że my też możemy wiele rzeczy zmienić, ponieważ mamy pewien rodzaj zachowania, który bardzo przeszkadza nam wchodzić w relacje prawdziwe i też tworzymy pewien rodzaj wyobrażenia o tym, jak czujemy, dlaczego jesteśmy tak wrażliwi, dlaczego to nas to dotknęło. Więc praca ze swoimi emocjami jest podstawą do tego, żeby zbudować dobrą relację, do tego, żeby mieć właściwe spojrzenie na tego partnera, na swoją relację. Więc ja zawsze mówię z uważnością, moi drodzy. Oczywiście uczmy się, przyglądajmy, słuchajmy takich kanałów jak ten, czy inne, natomiast zawsze róbmy to z dużą uważnością, żeby nie skrzywdzić ani siebie, ani tej drugiej osoby. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was oczywiście bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia.